Siemanko! Witam Was na kanale Oliwa i Oligraf Toca Boca. Z tej strony Oliwia. No, dzisiaj nie wiem, w którą grę zagramy, bo w pizzce zagrałam y, wczoraj dopiero zainstalowałam, to możemy w nią zagrać. W nią zagramy. A, mam ustawić swój rok. Czekajcie, pójdę po mamę. A nie, tutaj chyba trzeba ustawić rok taki jak teraz jest, prawda? Dobra, jaki mamy teraz rok? dwa tysiące dwadzieścia, nie? Chyba. Ale nie ma tutaj. Nie wiem, słuchajcie. Gdzie on jest? To może dzisiaj nie o tej grze. Później znajdę, to wam pokażę. Dzisiaj zobaczymy grę, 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 grę. A nagrywałam odcinek z Miga World? Nie, nie nagrywałam, więc wchodzimy w Migę. Pokażę wam, jaką ja jestem główną postacią. Tylko muszę ją znaleźć. Dobra. Najpierw, najpierw pójdziemy sobie do szkoły. O. T- nie. To jestem ja. Ładna, co? Mam też buty. Dobra, dzieci. Możecie wracać do domu. Nareszcie do domu! Ja się z tobą zaprzyjaźniłam. Chodź tu, głupku. Się z nikim nie zaprzyjaźnię. Cicho bądź, Mela. No. Czekaj, muszę się spakować do, do tego, do domu. Dobra, tutaj do plecaka. Nie, to są moje nożyczki. To ja do plecaka pakuję telefon.
Nie, to nie. I zeszyt, bo inhalację mam w środku. Czekajcie, biorę koszyk i śniadaniówkę do środka. Biorę piórnik do ręki. Do widzenia panu! Do widzenia. Czekaj, mój kot. Nie boisz się, bo ja mam psa. Nawet dwa mam psy. Nie boję się, no co ty. To jest chyba ten domek, ale nie wiem, nie wiadomo. Nie, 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 nie. Nie, to nie jest to. Przepraszam was bardzo, ale ja się mylę z domkami. Tu, o, tutaj jest mój dom. Mam tam milion paczek. Tutaj jest mój pokój. Mam jakieś buty. Tutaj jest karma dla piesków. To są właśnie moje pieski. Dam im podusie, żeby było im mięciutko. A tutaj są te moje paczki. Tu mam rower z jakimiś tymi. Tu mam takie do jeżdżenia. To jest sam karton. Tutaj też jest rower. Tu jest samochód. Tu mam hulajnogę. Tu mam też samochód. A mi się w ogóle zgubiła jedna paka. Dobra, ja to wszystko spakuję, bo mi tutaj bałagan robi. Zaraz zobaczcie, co tu tam będzie. Tutaj mam jakieś nalepki, mam lody. Tutaj mam wszystkie moje listy. Mam zajączka. Coś do jedzenia, jakieś bananki, jakieś soki. Coś do szycia, jakiś karmel, yy, picia jakieś. No, żeby mieć yy, co żyć. Yy, tutaj mam półkę ze słodyczami. Ten koszyk ukradłam z Biedronki. Ja nie żartuję. Śpibór mam. Kubek mój ulubiony. I króliczkowe pudełeczko. Dobra, idę. Gdzie ja jestem? O, tu jestem. A, co A? No to zostałam sama. Dobra, włożę tutaj moje rzeczy do szkoły. I piórnik. A ja w ogóle miałam odrobić lekcję. Dobra, najpierw zdejmę te moje naszyjniki, bo one są no ciężkie do noszenia. Zegarek też zdejmę i opaskę, żeby było wygodnie. Dobra, zdejmę buty, buty, buty. Tylko gdzie jest? Yy, o, tu jest, nie to. Tu jest mój szlafrok. Chcę ubrać szlafrok. I teraz chcę założyć to. No.
To w ogóle jakieś krótkie spodenki. Nie, nie, ja ich nie chcę. Proszę, nie. Dobra, mogę ubrać tą bluzkę i te spodnie. To jest taki domowy look. Idę najpierw coś zjeść. Cześć, pieski! Cześć! Cześć, pieski! Idźcie już, dobrze? No dobra, hał, hał. Obejrzę sobie gazetkę. Albo nie mam. Nie, no nawet nie mam siły oglądać gazetki. Mm, muszę to zjeść. Mam tu kolę gdzieś. Wiem, wiem! O, tutaj w skrzynce została ostatnia. To dobrze. O! Pianki, ale pianek dzisiaj nie zjem. Gdzie są moje Oreo? O! Tu. Moje Oreo. Co? Zjadło mnie? No to banana muszę zjeść, ale ja go nie jem. No dobra, wezmę moje pianeczki. Jak zjadłam. Trochę się napiję. O, cuksy to są. Mmm. Napiję się trochę. Jakby co, to pójdę do sklepu kupić. Mam chyba jeszcze cytrynowe dwa. Cytrynowe. Hmm, kola lepsza. Teraz sobie z loda zjem. Ale nie. Ten jest mój ulubiony, a z ostatni został. Pójdę do lodziarni dzisiaj po jednego. Miam. Dobra, wezmę to i idę do lodziarni. Tak naprawdę to idę do sklepu, bo tam jest. Ale zaraz, zaraz. Najpierw muszę ubrać. Nieprawda, że dzisiaj gorąco, to nie ubieram czapki. A co to? Broda, nie, nie. Tego też nie ubieram. Naleję sobie po prostu do picia to.
Dobra, przebiorę na tenisówki i idę. Ale najpierw muszę wziąć jeszcze klucze, żeby nikt mi nie ukradł. Dobra, idę. Idę do marketu. Dobra, gdzie mamy tutaj market? O, jest. To jest market czy coś innego? A, to jest market. I tutaj już się pojawił lodzik. To ja sobie go wezmę. O, a są tutaj koszyki. Siema. Są koszyki? Co tu rower robi? Nie ma. Niestety, przeło Jezu. Naprawdę nie ma? No to szkoda. Mogłam wziąć chociaż z domu koszyk. Dobra, wezmę reklamówkę, też może być. I wezmę tylko jakiś sok do domu. Dobra, to... O, to już na mnie czeka. Jakie słodycze jeszcze wezmę? No dobra, wezmę makaron na, na te. Posuń się, bo muszę wziąć smaczki dla psa. Dobra, co jeszcze? Kukurydzę. O, tu są moje Oreo, które zjadłam. Nawet było dobre, to wezmę jedno. A to co to jest? Yy... Co to jest? Nie biorę tego. Dobra, wezmę groszek na obiad. Biorę dwa snickersy. A ja przyszłam tylko po lody, a biorę cały sklep. Dobra. Wow, słodycze! Kolejne chrupki dla psa. To akurat dla dwóch moich dalmatyńczyków. To ja! Właściciel sklepu. Daj mi loda. I sok. To jest twoje. Twoje. Nie wpychaj mi do buzi, nie chcę całego wypić. Do domu zostawić. Mmm. Dobra, wezmę szczotkę do zębów. Narka. To było dziwne. Nie ma. O! O, już nie ma rożków. Wezmę tylko sobie tego lizaka i uciekam. Pa! Nie ma pani, to nie muszę kasa, kasy dawać.
Dobra. Pieski, zobaczcie, co mam dla was. Dobra, najpierw sok sobie kupiłam do domu. No to jest jakiegoś słodycza. No to y, lizaka zjadłam. O. To loda i lody idę zanieść tutaj do mojej zamrażareczki. Tutaj są rzeczy. Rzeczy tam i listy. Bo ja już tutaj w ogóle pomyliłam. Nie, tu są smakołyki. I picia, coś na obiad. To, to, tam. Tam rzeczy i listy, ty też tam. Tutaj w ogóle muszę zrobić porządek wielki. Powoli wszystko otwieram, dobra. Kładę moje lody tutaj, bo mam ich sporo. Bo są moje ulubione. No kupiłam te smaczki dla psa. Smaczki dla piesków. Pieski mogą mi mieć półkę tam. W ogóle pieskom nic nie, nie ten. Nie zrobiłam półeczki. Będą mieli swoje karmy, wszystko. Tu będą jedzenie i lody. Tak, tutaj będą jedzenie i lody. A tu będzie półeczka dla piesków. Czy na przykład takie zabawki, coś. No, kupiłem, musiałam coś kupić na obiad, bo z tymi słodyczami to nie mogę żyć. Picie, batony. To ucieka mi. Kolejna rzecz na obiad. I moje smakołyki. No i te groszek. No dobra, półeczka dla psów zrobiona. A ja w ogóle, dobra. To, co, jak te kartony, które są puste, to je wywalam do śmietnika. No chcę wywalić to. Nie można? Czemu nie można wywalić? Do, do kibla? Czemu? A tu nawet nie mogę postawić. Dobra, niech na razie tam stoi, bo to mnie denerwuje. To, to są duże paczki. To ja je położę na kanapę. No i wyżej będę z nimi siedziała. No bo ich nie chcę wywalić, bo będę musiała od nowa je brać. To też jest puste, no. Do śmietnika nie mogę, do kibla nie mogę. Czemu? A to? To też. To się tam zmieści, chociaż to.
No dobra, niech tak będzie. A tamto? No nie mogę tego zostawić tak. O, weźmie mi ktoś. Trzymajcie to, bo ja tego nie potrzebuję. No, mam farby na remont, to nie wiem. Do rzeczy mogę te farby położyć na remont. O, tu mam jeszcze kabel na telefon. Yy, nóż troligatorski, to też do rzeczy. Tu mam ołówki, dwa do szkoły. Dalsza część, słuchajcie, będzie w dalszym odcinku. Pa!